Będziemy mieli Kraków podzielony na dwie grupy stref. Jedna strefa to są strefy zamknięte, gdzie wjazd będzie bardzo ograniczony. Drugi rodzaj to są strefy ograniczonego ruchu, gdzie wjazd będzie możliwy, ale będą ograniczenia, czy będzie posiadać odpowiednie wjazdówki. Jeżeli ktoś jest mieszkańcem, ktoś pracuje w strefie, dojeżdża do szpitala, to tutaj będzie można sobie wydrukować takie zaświadczenie ze strony internetowej, potwierdzić go, bądź to pieczątką firmową, bądź miejscem zamieszkania, na tej podstawie wjeżdżać. Natomiast te wjazdówki mają trochę ograniczeń, one nie, nie wszystkie funkcjonują przez e, całą dobę. Jeżeli ktoś ma potrzebę, jest na przykład e, z firm obsługujących Światowe Dni Młodzieży, czy no, wykracza to poza takie standardowe użytkowanie samochodu w strefie, jaką, jaką potrzebę może mieć mieszkaniec czy osoba dojeżdżająca do pracy, wówczas trzeba się starać o wjazdówkę wydawaną w Zikicie i te wjazdówki no już nie ściągniemy ich z internetu, tylko musimy ją uzyskać w Zikicie. Dwie strefy zamknięte to obszar wokół Błoń i obszar wokół Łagiewnik, bez tych głównych ulic, które otaczają obszar w Łagiewnikach, czyli nie mamy ograniczeń na ulicy Zakopiańskiej, Turowicza czy Herberta. Strefy z ograniczeniami ruchu to jedna to jest strefa położona w ścisłym centrum, w starym centrum i okalająca Błonia, to jest obszar zamknięty. Druga strefa to strefa na zachód od Błoń, czyli rejon Dębnik i Bronowic. No i strefa trzecia, która będzie najkrócej czynna, czyli strefa obejmująca Nową Hutę.